Cześć, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście patryk45, a to kolejny odcinek z naszej serii Saints Row The Third. Witam was w mojej pięknej melinie, a konkretnie w łazieneczce. Kto by nie chciał mieć w łazience takiego telewizora? <laughs> Co on odwalił? O, ja tam bym chciał. <laughs> Dobra, więc nie przedłużając, zaczynamy kolejną misję, ale zanim to zrobimy, pokażę wam, co zrobiłem między odcinkami. W tym celu udamy się do naszego garażu i już wam pokazuję co i jak. Konkretnie ulepszyłem dwa samochody. Jest to jeden samochód policyjny, który przerobiłem sobie na kolorek różowy i drugi świetny samochód, który sobie przemalowałem na kolor fioletowy i myślę, że go wyprowadzimy. Wszystko zmodyfikowałem, już lepsze być nie może. No co właśnie widać, ładne podświetlenie, teraz się ładnie prezentuje. Tak. Ma on nawet tam w kołach noże i przebija opony innym samochodom. A więc mapa, ulepszenie 24, wow. Udamy się do sklepu z amunicją, do najbliższego sklepu z amunicją. Udamy się tutaj. A, jeszcze... O, kasa, mam do odebrania kasę. Pokażę wam, co jeszcze zrobiłem. Zapomniałem o jednej rzeczy.
Samochodzik jest świetny, ma nitro, wszystko. Wszystkie bajerki. I jest na dodatek zwrotny, więc... Dawaj, dawaj. I zakręcik. Łubu.
All in a day's work.
O, nie było tak pięknie. Ale kolejny. Już lepiej. O, tylko nie ten pas. Mieliśmy tu skręcić, ale taki szczegół. Idziemy teraz do sklepu z bronią. Musimy sobie kupić troszeczkę amunicji, ponieważ troszeczkę tutaj między odcinkami porozpierdalałem. I nie mam ammo. Ładnie z kulturką zaparkujemy. Mogę kupić sklep z bronią. A powiem wam czemu nie. Ile kosztuje? 5000. Kupujemy. Tak. Za to właśnie będziemy dostawali pieniądze właśnie co godzinkę. Ta muzyczka mnie tu rozwala. O tak. Obejrzymy sobie, co tu mają. Tam szmelc. Dobra. Kup amunicję, granaty. Okej, granaty mogę kupić? Okej. A mamy trochę tej kasy, to kupimy wszystkiego na full. Dobra. Kup, ulepsz broń. Działko nie chcę kupić. He, he, he. Kupujemy. Zatwierdź. A czemu by nie? Jak proponują, to weźmiemy. Ale chciałbym sobie ulepszyć moje pistoleciki. Poziom trzeci, zatwierdź. Poziom czwarty, zatwierdź. Dobra, mam na czwartym poziomie. A może to jeszcze ulepszymy? Poziom drugi, 7000, zatwierdź. Poziom zatwierdź. Zatwierdź. Dobra, trochę wydaliśmy, ale mamy już pewną broń. Więc możemy ruszać. Dobra, mam na pewno ulepszone, ile mam? 30 tysięcy. Dobra, więc broń jest ulepszona.
Dobra. Więc jeszcze raz tab. Bierzemy sobie misję. Zwijam sobie właśnie szybę. Taki szczegół mały.
Old Source sent over a couple pallets of Saints merch.
Dwa kilaski.
Maybe we should do a little advertising around town. You know, pimp the Saints in Steelport.
Ale myślę, że takim autkiem to będzie się nam przyjemnie jechało. Zmienimy sobie stację radiową. O, nie możemy.
Don't we have a PR department for that?
A!
People go crazy for actual celebrities promoting themselves.
Wow, wow, wow! Nie, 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 co ty robisz? Co ty robisz? Ziomek.
So you're saying it has to be me?
Dobra, wsiadaj tu.
Oh, I'll do the selling. You just get my back, and I have the perfect places to hit.
Czemu nas goni policja? Nie wiem. Ale mniejsza. Udajemy się na miejsce naszej misji. Fuck! Trochę jestem zdziwiony tą policją, ale cóż zrobię. Blokada. Rozpierdol? Nie. Idziemy grzecznie. O, motorek policyjny będę musiał kiedyś sobie zdobyć. Sobie go poulepszam ładnie i będziemy śmigali. Różowe autko policyjne już mamy. Pokażę je pod koniec tego filmu, o ile ta misja nie będzie zbyt długa. Albo na początku, albo umówimy się, że pokażę tamto autko na początku kolejnego odcinka. Będzie w miarę przyjemnie. Dawaj, suniesz, suniesz. Wow, śmieciarką to tam z tym do pucowania dróg nie chciałbym się zmierzyć. Jeszcze kilometr. Dobry. Jak ja nie lubię stacji nie... O, mogę teraz zmienić. Co jest? Czemu muzyki nie słychać? A, dobra, mniejsza z tym. Potem to zmienię.
A, czyli po prostu słuchawki mocno ściszone. Nie, jeszcze zmienię tutaj, bo może być coś nie tak. Opcje. No dawaj. Dźwięk. Jednak zrobimy sobie na 60. Tak jak było w poprzednim odcinku. Bo zdaję sobie sprawę, że może mnie trochę źle słychać. Dalej mnie gonicie? Podoba mi się strasznie w tej grze GPS. No. I już na samym końcu mi koleś drogę. Przed chwilą mogliście słyszeć, jak właśnie przybijałem mu opony. Dobra, zaczynamy misję. Nagrywam już 10 minut prawie. A misja nawet nie liźnięta, jak to się potocznie mówi.
Hey, you know the best place to start selling?
Dobra. Ja mam z nim tam jechać.
Let's cut right to the heart of this shit and hit the Morningstar territory.
Yeah, but where?
Ło.
There's a lot of city.
Autko naprawdę szybkie.
The documents we got with those keys gave up a whole lot.
And you got the best places off those? Shit, why didn't you say so? What do we got in stock?
Dobra, będę go ochraniał, no.
Got some basic merchandise, you know, like shirts and lunchboxes.
A, to on jedzie i dlatego tak ciśnie.
All right, anything else?
Well, there's always my demo tape.
Myślałem, że to ja jadę, a to on tak cisnął. No, ale co zrobić?
Well, I thought you said we wanted fans.
A jego będę tylko ochraniał. Hehe. Co tu odwalają?
<laughs> Ooh, nice hit.
No, pięknie lecisz, pięknie. Cudownie.
Let's stop here. Cover my ass.
Ochraniaj. A tu chyba trzeba zrobić porządek.
Just warming up.
Ktoś jeszcze? Tutaj pan. O, amunicja mi się w nim nigdy nie kończy.
What you need, man? I got Saints merch, Otar merch, Aisha merch.
Fajnie. A czemu tu w tym ma tak mało amunicji, jeśli wziąłem na full? A.
Hey, you gotta pay.
Wow. Możliwe, że gdy ulepszyłem...
To wtedy mi przybyło... Po prostu mogłem mieć więcej amunicji, to dlatego.
We gotta work on your presentation. You got any advice on closing the deal?
Dobra, jedziesz, ziomek.
Yeah, end with or else.
I don't think that'll work. I'm impressed!
No nie! I jeszcze teraz kilometr jechać, nie? Z takim wołem. Który tak się będzie mulił, no trochę. Trochę lipnie, no ale co zrobimy? Więc koleś, przyduś trochę ten pedał, nie bój się. Mamy z tobą nie ma. A w takim tempie to naprawdę.
They don't seem too friendly.
Man, you gonna trash our ride.
Szacun, koleś, szacun! To tylko policja. Mam nieskończoność amunicji, więc może mi się to przydać. Dobra, to... O dalej, koleś. Połowę drogi dopiero przejechałeś. No naprawdę tempo masz niezłe, więc... A może też zmienimy taktykę? Łoń!
They're coming in the chop.
Helikopter?
All right, I'm gonna do my thing.
Dobra, pistoleciki.
Got your Pierce Washington demo tape right here, baby.
What can I say? It's a gift.
Hehe.
And I'll bear anything.
O, dawaj teraz.
Threatened society long enough.
Goodbye.
Just like old times.
Gdzie on polazł znowu? No dawaj, wsiadaj do samochodu czy coś takiego. Nie, gdzie mam z tobą iść?
Eyes on the sky.
Co, o co chodzi? Mam gdzieś tutaj? Nie. No dobra, to idziemy z buta. Albo wsiądziemy jednak do samochodu, bo mi się tak nie chce trochę. A ty prowadź. Ziomek.
Payback is my bitch.
No dawaj, wsiadaj. No.
Pierce, you're a fucking natural.
Dawaj, dawaj, bo helikopter nas goni.
Fuck right I am.
You ever managed the Planet Saints?
Not cool. Let's pick this up another time. Gotta work on my technique.
Hey, Morningstar ain't going anywhere. Yet.
I'm impressed!
Dobra. Jedź, ziomek, jedź. Ta, jeszcze lampę ciągniesz ze sobą? Czy o co chodzi? O, mniejsza. Ważne, że jakoś się wleczemy. A, szkoda, że on nie pojechał tak jak trzeba. Ale dobra. Jak tak lubi, nie ma sprawy. Wszystkie transmisje dokonane. 2 na 2. To na luz, tylko dobrze by było, jakby teraz dojechał na miejsce. Kółeczko koleś zrobił.
Damn it, I can't move to shoot.
Chodź tu, chodź tu. Jest atakowany. No dawaj.
Of course I won!
Get me unpinned!
You ain't lost
Dobra, już. Ukończono. Okej. Więc żegnam się z wami, to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że się podobało. W następnym pokażę wam kolejne z moich autek i to, czego wam nie pokazałem dzisiaj, zobaczycie w kolejnym odcinku, a dopowiem, że są to tatuaże i studio, które sobie wykupiłem. Więc serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, trzymajcie się, do usłyszenia.